Siema, tutaj Jan32 i...
I Guter JR.
No, więc dzisiaj sobie pogramy... Chodź. No chodź już. Dzisiaj sobie pogramy na pewnym serwerze PvP. IP będzie w opisie. Jak widzicie, Jan32, jestem super VIP, Gold VIPem jestem i patrzcie, co mam, Prot 2. Jak chcecie, to możecie zagrać ze mną, piszcie w komentarzach i w ogóle jakie macie niki i ogólnie możemy czasami trochę lamić. No chodź tu.
No.
Kliknij na tą tabliczkę warp drzewo.
Dobra.
Ja kolegę muszę uczyć tego, jak ty, Guntera.
Musi uczyć mnie, bo nie umiem jeszcze na tym serwie grać.
Tutaj się ogólnie teraz będziemy bić z wszystkimi.
Dobra, to ja już wychodzę.
No ej!
Oni mnie biją!
No brawo, bo to jest PvP, mówiłem ci od razu, ziomeczku. Kurde, zabili mnie. A idę na warp drzewo.
Jo.
Szybko.
Kurde, zabili mnie też. A ciągle masz takie kół.
Wpisuj. Co? Bo ja mam...
Ciągle masz.
Bo ja jestem z Gold VIPem.
Ja też mam ciągle swoje rzeczy.
No bo nie dedasz z tym, a za dednięcie dostajesz diaksa i ogólnie jak masz diaksy, to je idziesz sprzedać.
A ją mnie bo diamentowy zabił.
Kurde. O, mam 4 diamenty. Szybko jabłko. Ogólnie tu się dostaje na początku takie EQ. No, więc idę sprzedać.
A ja zleciałem na sam dół.
No, to super.
Pięknie! Uciekać!
No. Idę sprzedać diaksy.
Ale się dedłem.
Patrzcie, mam 2469 zł.
A ja zero!
Bo musisz sprzedawać diaksy.
Bijemy go, bijemy!
Ciszej. No.
Kurde.
Mój kolega jest pierwszy raz na filmiku, więc nie dziwcie.
To ja idę na inny warp.
Nie dziwcie się mu. Nie dziwcie mu się.
Warp
Ja już mam 3 diaksy.
Hit PvP.
No. Nie ma takiej.
Parkour.
Ogólnie może dzisiaj jeszcze coś nagramy.
No może, ale nie wiem.
Może...
Jak chce, jak będzie chciał Jan.
No.
Ja mam ogólnie skina, tylko coś mi się stało z netem i mi...
A ja nie mam tego, Minecrafta i nic, prawie żadnego skina nie widzę.
No, ja mam ogólnie...
Znalazłem takiego... A!
No.
Leciał na sam dół.
Też mam Optifine'a i super, idziemy gostka zajść.
A ja zabijam takiego dedłem takiego gostka.
O, ja też dedłem. Ziomeczki.
Ciuta! O kurde!
Ogólnie fajnie by było, jak nas by Mandzio albo ktoś z tych youtuberów by mi dał suba albo komentarz, albo łapkę w górę. To by było też motywujące do nagrywania. Ogólnie to będzie pierwszy filmik na mój kanał. No. Na razie nie wiem, ale może to wrzucę albo nie.
Truskawka mnie bije!
Jeszcze może dzisiaj to wrzucę, o.
Pomocy, pomóż mi!
Gdzie jesteś?
Jak się spada z tego drzewa do rzeki? To ja przeskoczyłem rzekę. Teraz na mostku jestem.
To czekaj tam, ziomeczku. Ja ogólnie...
Ja skaczę przez rzekę. Pomocy, oni mnie biją, dedłem.
Czekaj. Kto cię bił?
Warp drzewo. Taki, czekaj.
Kacper.
No.
Czekaj, ja go gonię. On ma dużo HP.
O kurde! A mnie taki diamentowy bije. Zaklęty mieczem dedłem. Monet, ile mam kasy? Zero. Chodź, Jan.
Chodź tylko, chodź do mnie. Chodź tylko na warp parkour. Chodź na warp parkour.
Ja jestem na warp drzewo, zbieram itemy.
No to chodź na warp parkour. Tu jest...
Zaraz. O kurde!
Ogólnie medium jest trochę trudne. Ogólnie się nie popieram do parkurowców takich dużych.
Dobra, teleportuje mnie na parkour.
Ja ogólnie też mam.
Dobra, jestem. Ja uwielbiam parkury. Ja uwielbiać parkury.
Gdzie ty jest? O, tam jest.
Tepaj się do mnie.
Aha, ty jesteś tam. Ja cię widzę. Czekaj tam na mnie.
Czekaj, ja skaczę. O kurde! A można się bić?
Spadłeś. Nie. Ogólnie ja mam lagi, więc sami będziecie widzieli na filmiku.
Ja jej nie mam. Mam dobrego neta.
Bo ty... Ale nie o to chodzi, bo ja też nagrywam. Normalnie to mam z...
Widziałeś? Przegoniłem cię.
Ej, poczekaj! Bo nie wrzucę, wytnę ciebie. Wytnę twoją rozmowę.
Dobra, to chodź.
Czekaj tam na mnie.
Tepaj się do mnie.
Nie działa tutaj.
Aha. Gratulacje, wygrałeś.
O, ja mam też...
O, dostałem szybkości miksturkę.
O, dobra, to będziemy chyba... Chodź na spawn jeszcze.
Dam ci, chcesz?
Nie, chodź na spawna.
Dobra, jestem.
Czaj. No dobra, chodź. Chodź za mną. Chodź.
Dobra.
Ogólnie idziemy, idziemy. Chodź tu, stańmy. F5. I ogólnie będziemy się z wami żegnać. Cześć i na razie. IP serwera podam w opisie.
Narka.